Ręka.
Dobra, każdy po kolei.
Good malina.
Big Bix. Teraz Ulfi, teraz Ulfi.
A pi- piłeś tak po walce? Piłeś tak po walce?
Ulfi, teraz ty.
Nie, jeszcze nie piłem tak.
Dobra.
Ulfik.
Zdro zdrowie widzów.
Drinka aby wypiłem, więc...
Ło kurwa, jak to leciało do... Szybko. Ło!
O, o, problemy Najmana.
Mamy.
A może mamy?
Proszę bardzo.
A miłość jest jak gitara, a gitara strun ma wiele, struna miłości stoi na czele.
Siema. Dobra, Ulfik, wypiłeś już?
Nie, Ale ej, to była mega gęsta essa.
Co?
<laughs> Bardzo gęsta.
Ty, to była podtynkowana essa.
Ja ojebałem.
To była podtynkowana essa.
To było pod... Ej, widzowie, a wiecie, znacie ten kawał? Przychodzi baba do lekarza, a lekarz